Cześć. Dzisiaj wrzucam tutaj krótki filmik z przejścia najtrudniejszej rysy świata za 6.3 w Rzędkowicach. Jest to taki, można powiedzieć, klasyk tradowy. Wiadomo, osób, które chcą się wspinać na tradzie, na Jurze jest relatywnie mało. No, szczególnie w tych wyższych, powiedzmy, rejestrach trudności od 6,5 to już znacznie jest mniej. Także jadąc w Rzędki w weekend raczej nie trzeba się spodziewać kolejek na takich drogach, no nie? No i najtrudniejsza rysa świata jest to droga Andrzeja Marcisza z 1982 roku, robiona <laughs> z tego, co Andrzej mówił, to zrobił ją na jednym heksie, który zakładał się gdzieś w połowie tej rysy, no a później to już jest łatwo. I to tak naprawdę jest to taki balderek rysowy 8 metrów, który może być pokonany na dwa sposoby. Albo robimy to tak rysą, albo trochę rysą, trochę na takiego dylfra, czyli robi się taki balder, no nie? Ja wybrałem to drugie rozwiązanie z tego powodu, żeby no szpej w rysie nie przeszkadzał, no nie? No, na przykład tutaj założyłem sobie niebieskiego frienda, heksika, no i tutaj troszeczkę podchodzę, aby osadzić asekurację. No i oprócz tam heksa 11, czyli ten największego, którego można gdzieś tam wpakować w rysę, no to ja stwierdziłem, że zrobię to zakładając tutaj dużego fioletowego frędzika, zwężenie, kama i nieco wyżej szarego frenda, no nie? Z tym, że ten szary friend jest, no mi się zdarzyło tak, że jak w zeszłym roku tam poleciałem, to go wyrwałem, mimo tego, że dałem sobie za niego rękę uciąć. Prawdopodobnie szarpnąłem go po prostu w bok, no i wyleciał w ten sposób, no nie? Także loty na tej drodze w kruksie mogą być nieprzyjemne, bo jak widzicie, jest tam taka nyża, no także należy uważać. No i teraz właściwie tam akcja się dzieje za chwilę, jeszcze tam zakładam frienda, no i de facto pierwsze parę metrów na tej drodze jest kluczowe. Jest tam taki balderek fajny, który można zrobić. Góra drogi, no to już takie powiedzmy łażenie w terenie powiedzmy czwórkowym z asekuracją, no nie? Więc tam tak naprawdę taśma i secik kości, parę ekspresów wystarczą w zupełności, nie? Droga jest fajna, Słońce tam wchodzi gdzieś około 12-13, także jeśli zamierzamy robić w upały, to raczej nastawcie się na poranne wstawanie. Nie? Także no, dla mnie troszeczkę upierdliwa była, bo tam zazwyczaj przejeżdżałem tam raz do roku w Rzędki, więc ją tam patentowałem, ale no powiedzmy puściłem, no i tutaj filmik powiedzmy wrzucam, także miłego oglądania i pozdrawiam serdecznie. No dobra, jak zaczyna się clean, prawa ręka na podchwyt, lewa ręka gdzieś tam powiedzmy zapinka na krawędzi, podchodzimy na nogach, obła rysa na odciąg, wrzucam nogę na mały stopieniek, przekładka do kolejnego chwytu i wstawienie nogi na w miarę dobry stopień, delikatny klin kolanem, złapienie takiej powiedzmy obłej krawędeczki, ręka do środka, klin pięści, ja mam pięści rozmiar L, więc klinuję, złapanie takiego obłego chwytu z wampirkami na górze, tam poprawienie, no i tutaj trochę sklinowanie lewej nogi, ale tak naprawdę, przepraszam, prawej, ale tutaj lepiej wchodzi tam lewa noga, także no tam miałem problem z mrówkaniem, ze złapaniem, no ogólnie tam mrowisko było, także trochę je poczyściłem. I co teraz, no trochę porzężenia i głównie wstawienie nogi do rysy sklinowania i teraz już poszło w miarę lepiej, wyżej złapałem dobry klin, no i szybka Częstochowa na kolanie i właściwie po robocie, no, jeśli chodzi o tą ryskę. Nie? Także jest to jeden z patentów, prawdopodobnie na klinach jest trochę łatwiej, no wycena jest taka, wycena w Retingerze jest 6,2+, no oryginalnie to miało 6,3 i wydaje mi się, że raczej za 6,3, no nie? Także góra już jest łatwa. Tutaj gdzie jestem, to wyżej jest ucho skalne i jest ring nawet z drogi sportowej, więc w razie czego można przy próbach można sobie stamtąd zjechać, zostawić sprzęt i zjechać, no nie? Ja jeszcze wiadomo, żeby było czysto, to nie wpinałem się w te przeloty, tylko szedłem dalej.